Siemano widzowie, z tej strony Dawid, witam was bardzo serdecznie w następnym odcinku, a widzowie, jak widzicie, dzisiaj się witamy w bardzo nieciekawych okolicznościach, bo jak widzicie, stoję na jakimś dziwnym słupie na netherracku, a potem jest normalnie bardzo, bardzo dużo zombiaków, bo pewnie zastanawiacie się, dlaczego tak jest, bo chciałem pokopać sobie diamentów, bo jak widzicie, teraz w skrzyniach nie mam tak bardzo dużo diamentów, chciałem ogólnie pokopać żelazo, redstone, diamenty i okazało się, że zrespiło się tutaj bardzo, bardzo dużo zombiaków, nawet tam je widzicie chyba. I nawet nie wiem, co teraz muszę zrobić. I chyba w dzisiejszym odcinku będziemy zajmowali się pokonywaniem tych wszystkich zombie. Tylko nie wiem, jak ja stąd zejdę, bo jeżeli te wszystkie zombiaki mnie zaatakują, to możliwe jest to, że ja mogę zginąć. Chociaż dobrze mam tutaj nederytowy mój mieczyk i cały tutaj mój set. I dobrze mam zaklęte złote jabłka i totem. Oczywiście, jeżeli myślicie, że uda mi się pokonać to zombiaki, to zostawcie suba, lajka. I napiszcie, czy ten odcinek wam się ogólnie spodoba. A ja oczywiście skaczę tutaj dobrze. O, chodźcie, chodźcie tutaj na bitkę. Pyk. Chodźcie tutaj. Nie, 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 nie bijcie mnie. Tutaj. Patrzcie, o kurde, widzicie, gdzie ja spadłem. Ja widzę, ja nic nie widzę. Ja nic nie widzę. O. Bo widzicie, widziałem, widzicie, że te zombiaki mają seta, co jest? Nie, to są takie zmutowane zombiaki, sety mają. One się tu uzbroiły, one chcą mnie zgładzić. O nie, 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 nie pozwolę na to. O nie. Dobrze, teraz ucieczka. A czy tu są jakieś jeszcze zombiaki? Czekajcie, musimy przejść całą jaskinię. Uciekam, dobra. Wrócimy tu jeszcze, ale muszę sprawdzić, czy są jakieś jeszcze inne zombiaki, tylko żeby oni mi tu nie zrzucił. Nie, jaki fakt? Ja nie mogę. Tak, widzę, tu są zombie, okej. Dobrze, chciałem, myślałem, zaskoczyć do wody, kurde. Tu są, tu są, dobra, trzy zombiaki. Okej, cztery. Ej, nie, tu jest mniej. Dobra, widzę, już tu, tu jest mniej. Dobra, widzowie, jest plus. O nie, a jednak tu są jeszcze jakieś zombiaki. Mhm. Ale tu nie ma aż tak dużo jak tam. Dobra, to ja sobie tam spokojnie pokonam. Dobra, lecimy teraz z tymi. Tu... Ja nie mogę, nie lubię tych małych zombiaków, one mnie tak denerwują. Dobra, lecimy teraz tutaj. Pyk, pyk. O nie, ale... Ej, widzę, ale ja tu ledwo co widzę, no nie wytrzymam tu za chwilę. Proszę, no nie. Dobra, będziemy się bili tutaj. Tam chyba są zombiaki, tak? U góry są zombiaki. I lecimy z nimi, pyk, pyk. Bo będziemy w wodzie. O nie, następny, nawet pająk creeper, dobra, musimy wszystkie moby tutaj zniszczyć, bo one mnie bardzo denerwują. Dobra, wszystkie, pyk, pyk. O, pająki, o, creeper, creeper, odejdź ode mnie, bo nie chcę cię zniszczyć. Odejdź, odejdź, nie wybuchaj, o ty, nie wybuchaj, odejdź stąd. A to sens. Nie, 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 ale to dostajesz bombę. O, dobrze, widzę, leży, pięknie. Dobrze, czy są jeszcze tutaj jakieś zombiaki? Mm. Zombiaków tu chyba nie ma, ale są szkielety i creepery. Je też musimy oczywiście tutaj wyeliminować w trybie natychmiastowym. Dobrze, pięknie. I tutaj creeper, wit-, witam was bardzo serdecznie. Za chwilkę musicie pożegnać się z życiem. Do widzenia. O, ich tu jest trzy creepery. O nie, nie, nie. Dobra, dostajecie teraz tridentu. Puu. Dobrze, teraz pył. Pciu. Dobrze, o. I ja widzę, dokończymy tutaj oczywiście. Ta. Oj, o, widzę, zjadłem złote jabłko, nie.
O nie, a, ale w ziemi odbiło tridenta, co jest? Ale o, zombie, ej, skąd one się tu wzięły? Te zombie się nagle teraz pojawiają. Ale normalnie chociaż dużo, e, chociaż widzę expa zdobyłam, to jest akurat fajny, tutaj jest plus. Dobra. Dobrze, jest! Dobrze. Mhm, tak, więc tu jest najgorzej, bo ja tu prawie nic nie widzę. Wyeliminuję szkieleta i teraz lecę do góry, a na górze no będzie nieciekawie. Ale a może, albo zabiję czarownicę, bo może wyleci mi z niej potka natychmiastowego leczenia. A to jest bardzo przydatne, ale czarownicę trzeba na odległość. Widzę, to jest zasada, czarownicę trzeba na odległość. O, super. Co wyleciało? Kurde, no nie ma, nie ma potki, mogłaby być potka, dlaczego mi... No Minecraft nie chce nam współpracować, naprawdę, no. Widzę, przecież widzieliście, powinna tu wylecieć potka. A ty, zombiku, skąd ty się urwałeś? Dlaczego tu... Dlaczego ty masz całego seta? O nie, nie ma tak. U mnie... A gdzie mój trident? No tutaj, dobrze, to dobrze mam lojalność na tridencie. Dobrze, tutaj. I jeszcze, o nie, wszamijemy sobie oczywiście tej pieczoną wołowinkę. Pięknie, bardzo smaczna. Dobrze. O, pięknie. I teraz sobie może... Tu chyba nie ma, tak? Dobra, tego jeszcze zombiaka muszę wyeliminować, ale chyba one schodzą z góry, tak mi się wydaje. Więc widzę, będę musiał dać sobie na dół. Dobra. O, marchewka mi wleciała. Marchewka chyba z zombiaka jest rzadka, naprawdę. Akurat teraz jakbym nie miał farm marchewek, to bym się bardzo cieszył. Dobrze, lecimy sobie tutaj. I chyba tu są te zombiaki. O, ej, gdzie zombie? Ej. Zombiaków nie ma. Patrzcie to, widzowie. Zombiaków nie ma. <laughs> A nie, o nie, jednak szkielety i zombiaki są. Dobra, jest tu jeden zombiak. Ej, dwa szkielety się biją, co jest? Dobrze, pyk, pyk. Jest, pięknie. A tam jest Enderman, chyba mi się tak wydawało. Czy... <gasps> Tak, Enderman, chodź tu. Enderman! Bij się ze mną, bij się! Chcę perłę. Perła! Mam? Złapałem ją, super! Drugi Enderman, pięknie. Dobrze, lecimy, lecimy z nim. Muszę mieć tą perłę, ja muszę mieć tą perłę. Mam? Nie ma perły, no. Nie, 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 nie. Mam ją, mam ją, widzę trzy perły, jaki fart. Super, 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 dobra, są tu nas, te zombiaki tu chyba tu polecieli, w to miejsce. Chyba pewnie widzę tylko promień zombiaka mam oświetla tutaj ekran, bo ja tu też prawie nic nie widzę, tylko widzę kontury zombiaków. Tylko żeby tu żaden creeper mi od tyłu nie podszedł. Dobrze, mam wszystko tutaj. Nawet łuk, ile łuków drobię, co jest? Super, dobrze. Jezu, gdzie tu jeszcze są zombiaki? O, tutaj. Akurat dobra, widzę, może dzisiaj taki challenge sobie dajemy, wbijmy sobie dzisiaj dwudziesty piąty level. Wiem, bo to się nam przyda nawet do enchantowania tutaj naszego seta. Akurat to nam się przyda, to możemy sobie wbić tak dwudziesty piąty level. O, co tu wyleciało? Sztab... Ej, skąd sztabka żelaza? Ej! Skąd ten... Skąd sztabka żelaza?
Jeżeli widzicie, napiszcie mi w komentarzu, skąd mogła wydrobić sztabka żelaza. Bo nie mam pojęcia. Skąd sztabka żelaza? Dobra, to było mega dziwne. A tu są jeszcze zombiaki. <laughs> Zombiaki, chodźcie, które jesteście, to chodźcie tutaj się bić, chodźcie się bić. O, creeperze, ty nie możesz tutaj przeżyć. O. A może to sobie zostawię do T N T? Ten proch, proch lepiej sobie zostawię. Mm. Dobra. Widzę, zestrzelę szkieleta tridentem. Dobrze, leć! Tridencie. Trafię? No, no właśnie, widzowie, to jest właśnie mój cel. Proszę, trafię? No widzę, tu cel nie jest najlepszy. Proszę, widzę, traf. Trafiłem! Ja nie mogę, już taki fakt! O nie, o, o, mój, gdzie mój... Tu widzę mój trident, dobra, nie wiedziałem, gdzie mój trident jest, dobrze. Dobrze, pięknie jest. Uderzenie, ile mam jeszcze? O, cztery, dobrze, to z tych szkieletów nawet robimy strzały, to jest plus. Dobrze, to widzowie, ze szkieletem nauki widzę, walka z szkieletem nauki, pyk. Aha, dobrze, jest. Widzę, ej, wiecie jak ulepszyć, widzę trident? Bo patrzcie, widzę, trident mi się niszczy. A, musimy chyba nałożyć naprawę na trident. Mm-hmm. A tu znowu zombiaki, zombiaki, czy wam jeszcze mało? Tak się już się z wami długo biłem, a wam jeszcze mało? Dobrze, o nie, nie, nie. Szybko, gdzie, ej, gdzie jest woda? O, mam tu wodę, dobra. Woda mi będzie potrzebna, muszę wziąć tą wodę. Dobrze, ale widzę fakt, dobrze. I teraz pyk, pyk. Ile strzały są? Nie, nie ma strzału jeszcze. Pójdziemy sobie może tutaj, może coś tu jeszcze będzie. Sprawdzimy tak z góry, czy są jeszcze jakieś tutaj moby. Tu na razie mobów nie widzę. Pójdziemy sobie w tamtą stronę, bo tam mogą być moby. O, mob. No właśnie, widzę. O, tutaj o wilku mowa. Pajączek, jak widzicie, tam jest nawet creeper. O, albo szkielet. Pyk, szkielet. Do... Aha. A szkielet widzę miał dostać takie piękne uderzenie. Dobrze. To tak go wykończę. Po prostu go wykończymy innym sposobem. Pyk. No gdzie jest jeszcze inny? O, tutaj widzę następny, ale widzę ile... Level będzie, będzie i za chwilkę dwudziesty pierwszy level. Już będzie mi dwudziesty pierwszy. Ja chyba nie wiem, czy osiągniemy dwudziesty piąty. Dobrze, to widzowie dwudziesty trzeci. Tak się, dwudziesty trzeci albo dwudziesty drugi. Musimy mieć taki level. Gdzie jest na... O, o! Co tu się dzieje? Dlaczego? Jakie rzadkie, co jest? Ej, widzę trzy zombiaki i to wszystkie mają sety. <gasps> Ale dostałem bombę. Ej, to będzie ciężkie. One mają całe sety. Trzy zombiaki z setami. One są bardzo mocne. Pyk, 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 pyk. O, wyleciał hełm. Hełm wyleciał, bo widziałem.
O, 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 zobaczymy, co wyleciało. Buciki, weźmiemy tu taki artefakt, ochrona dwa, o, fajnie. Co tu jeszcze, tak, i to bez enchantów, ale chyba z każdego coś wypadło. A to naprawdę rzadko, żeby z każdego coś wypadło. Nawet, o, szkielet w całym secie też. Jak widzicie, a nie, bez czapeczki. Dobra, leży, pyk. Dobra, zobaczymy, czy z tego coś wypadnie. Pyk. O, wypadło, super. Zobaczymy, czy uzbieramy może całego seta y, z części z mobów. Dobrze, zobaczymy sobie. Mamy... Ty, brakuje nam jeszcze klaty i będziemy mieli mobowego seta. O, tak to nazwijmy, mobowy set. Mamy już tylko wszystko, ale bez klaty, ale może nam się uda tutaj zdobyć. Mm-hmm. Gdzie tu są jeszcze moby? O! Tam jest pajączek. Mamy już dwudziesty pierwszy poziom. Super. O, to złoto się weźmie, bo złoto się przyda akurat. To złoto możemy sobie tutaj wziąć. Pyk. Mhm, mhm, mhm. Super. I mamy wiedzę, co chcieliśmy. Pięknie. I lecimy oczywiście teraz do tego pajączka i pajączku. Pyk, pyk. Elegancko, super. Mhm. I tak widzę, jeszcze musimy znaleźć, musi być ten dwudziesty drugi level. Dobra, dwudziesty drugi, bo jednak ciężko się zdobywa ten level na, mo na mobach. Tu dwudziesty drugi, musimy, chodź tu jeszcze jakiś zombiaku czy creeperze, chodźcie tutaj do mnie, muszę tutaj was zniszczyć w trybie natychmiastowym. O kurde, ile creeperów, dobra. Teraz dobrze tylko je rozstrzelić, pyk, pyk, dobra, pyk. Mamy, mamy, mamy? Nie, nie, nie mamy. Dobrze. Proszę, ostatni creeper, ty jesteś creeper legendarny, musisz to... Dobrze, mamy dwudziesty drugi, dobra. Zabijamy te zombiaki. Dobrze, pyk, pyk. I jest, udało nam się, mamy dwudzie-, ponad dwudziesty drugi level. Więc tak, może widzę nawet w tym jaskiniowym klimacie się tu widzowie tutaj nawet pożegnamy, bo jak widzowie widzieliście, no powiem wam, ta walka była naprawdę mega, mega mocna. Oczyściliśmy chyba cave'a normalnie z wszystkich potworów, ale będziemy musieli go tam jeszcze całego oświetlić. I widzowie, oczywiście ja dziękuję wam za oglądanie, dajcie znać w komentarzach, czy odcinek wam się spodobał i my widzimy się już następnym razem. Siemano!